Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę, Warszawo, Warszawo ma. Tam w getcie głód i nędza i chłód, i gorsza od głodu, od chłodu tęsknota, Warszawo ma.
Powstanie Warszawskie, największa akcja zbrojna podziemia w okupowanej przez Niemców Europie. Przez sześćdziesiąt trzy dni żołnierze Armii Krajowej prowadzili heroiczną i osamotnioną walkę, której celem była niepodległa Polska, wolna od niemieckiej okupacji i dominacji sowieckiej. Dowództwo Armii Krajowej zakładało, że Armii Czerwonej zależeć będzie ze względów strategicznych na szybkim zajęciu Warszawy. Przewidywano, że kilkudniowe walki zostaną zakończone przed wejściem do miasta sił sowieckich. Oczekiwano również pomocy ze strony aliantów zachodnich. Rozkaz o wybuchu powstania wydał trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dowódca Armii Krajowej generał Tadeusz Komorowski-Bór, uzyskując akceptację delegata rządu Jana Jankowskiego. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do walki w stolicy przystąpiło około czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy powstańców. Zaledwie co czwarty z nich mógł liczyć na to, że rozpocznie ją z bronią w ręku. Na wieść o powstaniu w Warszawie Reichsführer S S Heinrich Himmler wydał rozkaz, w którym stwierdzał: każdego mieszkańca należy zabić, nie wolno brać żadnych jeńców. Warszawa ma być zrównana z ziemią i w ten sposób ma być stworzony zastraszający przykład dla całej Europy. Przez sześćdziesiąt trzy dni żołnierze A K prowadzili heroiczny i samotny bój z wojskami niemieckimi. Ostatecznie wobec braku perspektyw dalszej walki drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przedstawiciele Komendy Głównej A K, pułkownik Kazimierz Irany Gosmecki Jarecki i podpułkownik Zygmunt Dobrowolski Zyndram podpisali w kwaterze S S Obergruppenführera Ericha von dem Bacha w Ożarowie akt kapitulacji Powstania Warszawskiego. W czasie walk w Warszawie zginęło około osiemnaście tysięcy powstańców, a dwadzieścia pięć tysięcy zostało rannych. Poległo lub zaginęło również około dwa tysiące trzysta żołnierzy pierwszej Armii Wojska Polskiego generała Zygmunta Berlinga, którzy usiłowali pomóc walczącej stolicy. Straty wśród ludności cywilnej były ogromne i wynosiły około sto osiemdziesiąt tysięcy zabitych. Pozostałych przy życiu mieszkańców Warszawy około pół miliona osób wypędzono z miasta, które po powstaniu zostało niemal całkowicie zburzone. Specjalne oddziały niemieckie Używając dynamitu i ciężkiego sprzętu, jeszcze przez ponad trzy miesiące metodycznie niszczyły resztki ocalałej zabudowy. Do niemieckiej niewoli poszło ponad piętnaście tysięcy powstańców, w tym dwa tysiące kobiet oraz niemal całe dowództwo A K z generałem Komorowskim, generałem Tadeuszem Pełczyńskim i generałem Antonim Chruścielem na czele. Powstanie Warszawskie przeszło do historii jako przykład walki patriotycznego polskiego społeczeństwa. Walczących nie powstrzymały bezwzględność i okrucieństwo oddziałów niemieckich. Polacy swoją postawą dali przykład ofiarności, uporu i bohaterstwa w walce o wolność jako wartości wyższej niż ludzkie życie.